W czwartym dniu Mistrzostw Europy do lat siedemnastu w podnoszeniu ciężarów mogliśmy zobaczyć kilku reprezentantów Polski. W pierwszomajowe popołudnie na pomoście w Ciechanowie o medale rywalizowali zawodnicy startujący w kategorii siedemdziesiąt siedem kilogramów. Wśród nich mogliśmy oglądać Kacpra Badziągowskiego, który przed rokiem w Kłajpedzie został mistrzem Europy do lat piętnastu w tej kategorii. Dźwiganie w Ciechanowie nasz reprezentant rozpoczął od udanego podejścia do stu dwudziestu siedmiu kilogramów. Kilka minut później Polak wyrwał sto trzydzieści dwa kilogramy, ale sędziowie nie zaliczyli tej próby. Badziągowski podwyższył w trzecim podejściu do stu trzydziestu czterech kilogramów, ale nie poradził sobie z tym ciężarem i z wynikiem sto dwadzieścia siedem kilogramów został sklasyfikowany w rwaniu na czwartej pozycji. Podrzut Badziągowski rozpoczął od stu pięćdziesięciu kilogramów, zaliczając je bez większych kłopotów. Te zaczęły się przy stu pięćdziesięciu czterech kilogramach. Pierwsza próba z tym ciężarem była nieudana, ale po krótkiej przerwie na odpoczynek Polak wyeliminował błędy i tym razem podrzucił sto pięćdziesiąt cztery kilogramy, uzyskując dwieście osiemdziesiąt jeden kilogramów w dwuboju. Taki rezultat dał mu ostatecznie szóstą pozycję. Mistrzem Europy został Andriejew, który w podrzucie potwierdził swoją dominację nad rywalami. Bułgar we wspaniałym stylu zaliczył trzy podejścia, w ostatnim podrzucając sto siedemdziesiąt jeden kilogramów, co w dwuboju dało mu trzysta dziewięć kilogramów. Srebrnym medalistą został Turek Gedik, a brązowym Ormianin Mrkcian. Kolejną rozegraną dzisiaj konkurencją była rywalizacja dziewcząt w kategorii do pięćdziesięciu ośmiu kilogramów z udziałem reprezentantki miejscowego klubu Aleksandry Pepłowskiej oraz Marii Wrzosek. Pierwszą z naszych sztangistek, która pojawiła się na pomoście, była Aleksandra Pepłowska, która zaliczyła siedemdziesiąt cztery kilogramy. Niestety dwie próby z ciężarem siedemdziesiąt siedem kilogramów były nieudane i zawodniczka Ciechanowskiej Mazowii w porwaniu zajmowała siódmą pozycję. Dwa miejsca wyżej plasowała się natomiast Wrzosek. Druga z naszych sztangistek zaczęła rwanie od siedemdziesięciu pięciu kilogramów, dwukrotnie paląc podejścia z tym ciężarem. Ostatnią próbę Polka zdecydowała się przenieść na siedemdziesiąt sześć kilogramów, aby zyskać dodatkowe kilka minut cennego odpoczynku. Okazało się to strzałem w dziesiątkę, ponieważ Wrzosek wyrwała ten ciężar, pozostając w rywalizacji o medale. W podrzucie wolą walki zaimponowała Wrzosek. Polka co prawda spaliła pierwsze podejście do osiemdziesięciu ośmiu kilogramów, ale poprawka była już udana. W ostatniej próbie nasza sztangistka zadysponowała na sztangę dziewięćdziesiąt trzy kilogramy. Zaliczenie tego ciężaru dawało jej w tym momencie prowadzenie w dwuboju. Zawodniczka klubu z Sokołowa Podlaskiego z problemami wstała ze sztangą, ale góra była już zdecydowanie lepsza w jej wykonaniu, co pozwoliło Wrzosek objąć prowadzenie z rezultatem sto sześćdziesiąt dziewięć kilogramów. Niestety chwilę później z pierwszego miejsca zepchnęły ją Keskin i Szewko-Plias i Polka musiała zadowolić się czwartym miejscem. Na pocieszenie nasza sztangistka zdobyła mały brązowy medal w podrzucie, wyprzedzając wagą ciała Ukrainkę Szewko-Plias. Złoty medal przypadł w udziale Hiszpance Ferrer, która w podrzucie zaliczyła sto kilogramów, a w dwuboju uzyskała sto osiemdziesiąt dwa kilogramy. Srebrną medalistką została Turczynka Keskin, wyprzedzając wagą ciała Szewko-Plias. Jeśli chodzi o Aleksandrę Pepłowską, to podobnie jak w rwaniu zaliczyła jedno podejście w podrzucie osiemdziesiąt cztery kilogramy, plasując się ostatecznie na ósmym miejscu z wynikiem sto pięćdziesiąt osiem kilogramów w dwuboju.
Walka bardzo wyrównana. My tutaj już po listach startowych widzieliśmy, że od trzeciego do ósmego miejsca jesteśmy w stanie powalczyć. No i tak się okazało, że jedna dziewczyna Maria Wrzosek zdobyła brązowy medal w podrzucie, w dwuboju plasowała się na czwartym miejscu. Ola Pepłowska może dzisiaj taki nie za bardzo udany występ, ale też się zaprezentowała z ładnej strony, zdobywając ósme miejsce. I mówię, no każda z nich mogła tutaj zdobyć medal z tych dziewczyn. To jest sport po prostu nieprzewidywalny. Ukrainka miała troszeczkę szczęścia, sędziowie dwa jeden zaliczyli ostatnie podejście, co zepchło nas na czwartą lokatę.